Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj moja talia, ale żeby była jasność, bardzo dużo talii podobnych już śmiga, tak? Po prostu zauważyłem, że ludzie postawili na ten archetyp. Ja postanowiłem zrobić własny, słuchajcie, w oparciu oczywiście o nową karcioszkę. Krótkie wprowadzenie, jak wiecie, albo nie, kiedyś kochałem Hecarima, kuń był przecudowny, ale szybko okazało się, że jest słaby, więc pożyczyłem go na rzecz Deepa. A teraz ten kuń, powiedzmy, że mógłby działać, ale ja postawiłem na Maokaja i Zeda. Oczywiście to wszystko wyjaśnię w prezentacji talii. Grunt, że wracam do korzeni, czyli wykorzystuję karty z efemerycznością. Jakże, słuchajcie, skostniały archetyp, no ale słuchajcie, dzięki nowej karcie, przywołaj dwa smoczątka do ataku, no słuchajcie, jest potencjał. Naprawdę jest potencjał, całkiem przyjemnie się tym śmiga i powiem wam to, co chyba interesuje was najbardziej, da się wygrywać. Co prawda jest to, uważam, bardziej mem, nie pójdę z tym na rankiety, ale uważam, że na prezentacji talii jak znalazł. Także widzowie, jedziemy. Zacznijmy, słuchajcie, od nowych karcioszek. Nowych karcioszek i najważniejsza jest tutaj pułapka na smoki. Moi drodzy, karta ta jest co prawda powolna, kosztuje 5 punktów, ale rozpoczynamy darmowy atak dwoma kartami smoczątka. Smoczątko jest bardzo dobre, z tego względu, że jest oczywiście efemeryczne, więc możemy, słuchajcie, przywołać chociażby rekina, którego zaraz wam pokażę. I druga sprawa, mamy minimalną liczbę, słuchajcie, kradzieży życia, tak? Co bardzo się przydaje efemeryczności, możecie mi wierzyć na słowo. Tyle brakuje przeciwnikom, żeby ze mną zwyciężyć, ale tyle mi zupełnie wystarczy. Moi drodzy, powiedziałem wam jedna nowa karta, troszeczkę mniej powiedziałem o tej. Zauważcie, że też efemeryczność i zauważcie, że te statystyki 4-4 robią wrażenie. Poza tym jest ogłuszenie, więc w teorii możecie ustawiać sobie stół, możecie spowalniać tempo grania przeciwnika, żeby przedłużyć rozgrywkę tak do przynajmniej mid-game'u. Dlaczego? Bo słuchajcie, dopiero wtedy ta talia rozwija skrzydła. Do tego, słuchajcie, adept cienia, który ostatnio otrzymał bardzo dobrego buffa. Już teraz, jak widzicie, gdy przywołasz efemerycznego sojusznika, daj mi 1+ w tej rundzie. Bardzo dobra karta na początek. Zauważcie, że świetne tempo na drugą rundę, jeżeli macie token ataku z inspicjentem. Narzekałem na głupie nazwy, to dostałem teraz taką nazwę. No i <laughs> jestem zadowolony. Moi drodzy, do tego towarzystwa Z i Maokai. Z dlaczego? Bo jak widzicie, przywołuję sobie efemeryczną kartę. Jest to bardzo ważne. Po drugie, trzecia runda, szybki atak, trudny do powstrzymania. Po prostu, nie będę wam ukrywać. Dodatkowo Maokai, dlaczego? Bo Maokai tworzy sadzonkę.
gdy przywołujemy innego sojusznika raz na rundę. No i bardzo dobry finisher, gdyby coś tam nie wypaliło. Wbrew pozorom naprawdę ten finisher jest istotny, tak? Unicestwiamy wrogą talię, zostawiamy tylko 4 karty. I nie musimy się martwić bohaterami. I już na początku rundy zawsze przywołujemy sadzonkę, więc mamy open attack i słuchajcie, z rekinami robi to nieprawdopodobną robotę. Zaskoczę was może, a może nie. Słuchajcie, rekini rydwan jest obowiązkowy. Musicie go szukać. Prawdopodobnie ja zacznę wyrzucać wszystkie karty. Oczywiście dużo zależy od matchupów, ale ja prawdopodobnie raczej wyrzucę większość kart na początku, żeby poszukać tego rekina. Jest to obowiązkowy, bo za każdym razem, przy każdym ataku staracie się przywołać po prostu rekina jednego, drugiego, trzeciego i robić po prostu presję na stole. Przeciwnik musi się blokować, w innym przypadku przegra grę. Dodatkowo ulotne wspomnienie, dlaczego? No bo zwiększamy liczbę możliwych rekinów po prostu. Rzut sadzonką, rzadko spotykana karta, ale zobaczcie, open attack w następnej rundzie, więc przywołujecie od razu rekina. Przeciwnik nie może odpowiedzieć na to. Jest poza tym ta karta tania, po drugie, zawsze ściąganie przeciwnika jest spoko. Kolejna, słuchajcie, sprawa, no to pasterka, już bardzo lubiłem kiedyś tę kartę, każdemu efemerycznemu dajemy 1-1. Dlaczego to takie istotne? No bo słuchajcie, kiedy macie rekiny, kiedy macie 4 rekiny na stole, statystyki 3-1, no to nagle macie 4-2. Jeżeli drugą macie pasterkę, no to jeszcze więcej obrażeń. Świetna robota, ale prawdopodobnie będzie celem przeciwników. Zdradzieckie, bo ten deck cierpi na bardzo duże problemy z kartami, bo wszystko gracie w efemeryczność, więc nie macie kart w ogóle w ręce. Więc postawiłem, tak, zawsze przeciwnik zagra jakieś zaklęcie, więc warto może tutaj zdradzieckie spojrzenie dodać. Ja dodałem akurat dwie sztuki. Jako że wam też powiedziałem, że czasem, jaki jest problem z efemerycznością, tak? Atakujecie na pełnej, ale jeżeli przeciwnik fajnie się wydefuje, to nie macie nikogo do obrony, więc kradzież życia pozwoli wam ten minus zniwelować. Nietypowa karta, bardzo rzadko spotykana, ale zobaczcie, jak macie dużo rekinów, to co robicie? Dobieracie kartę i uwaga, odzyskujecie manę zaklęć. I jeszcze zestrojenie do kolekcji. Bardzo fajna karta, idealna do tego stylu, do tego grania, do tego archetypu, moi drodzy. Negacja jedna, zawsze przydatna, słuchajcie, czy to na pułapkę, czy to na Harrowinga. Myślę, że rewelacja. Gasnący krzyk dodałem tylko i wyłącznie dlatego, że czasem miałem problem niestety z taliami agro. Miałem bardzo często sytuację taką na stole, że przeciwnik miał 4 karty po jednym zdrowiu i ja nie mogłem z tym nic zrobić. Więc tak na wszelki wypadek dodałem gasnący krzyk. Zauważcie, że to jest kolejna karta, która pozwala nam przeżyć na stole. Kolekcjoner jest dokładnie takim samym gościem. Pozwala wam przeżyć i jednocześnie zadawać punkty obrażeń. Świetna karta, ale no niestety przeciwnicy kochają <laughs> też tę kartę, więc bardzo szybko próbują się jej pozbyć. A szkoda, bo jest rewelacyjna i polecam po prostu ją zagrać w piątej rundzie, jeżeli to będzie możliwe. Widzowie, zapraszam was na prezentację talii. Prawdopodobnie gierki będą takie dziwaczne, więc będzie ich po prostu mniej. Chciałem wam po prostu pokazać. Jest to akurat moja wersja, tak jak mówiłem, jest wiele innych, które mają jakieś drobne lub większe różnice. Miejcie to na uwadze. Zapraszam na giereczki. Coś długie łączenie. Okej, no i słuchajcie, i ja jestem zadowolony. Bo słuchajcie, zgładzanie na mnie straszne, <laughs> naprawdę, zgładzanie to my mamy gdzie zgładzanie. Jet jest świetny, trzecia prawdopodobnie dostanie mistyczny pocisk. Szukamy rekinów. Maokai tutaj jest bardzo słaby, po prostu. Bardzo szybko zginie. Mógłbym zostawić jedną kopię w teorii, ale lepsze rozwiązanie dla mnie jest w szukaniu innych kart. Tak przynajmniej uważam. Zostawię jedną kartę, co to może być? Może być to na przykład Elise. Okej, to są niestety drogie karty. My nic tu nie zagramy, szkoda, że nie dobraliśmy karty za jeden. Dlaczego powiedziałem, że zgładzanie i już się ucieszyłem? Dlatego, widzowie, że on wszystko będzie musiał zużywać na karty. Bardzo dobrze. I teraz mamy malutki problem. Jeżeli zagram tutaj w ciemno Zeda, to prawdopodobnie zginie. Dam tutaj pauzę. On musi coś zagrać w końcu. Niech zużyje trochę punktów. Chodzi o to, widzowie, że jeżeli ja faktycznie rzucę tu Zeda, to Z jest martwy, po prostu. Nie przeżyje tego, nie ma takiej opcji.
Pieśń o
Teraz mogę to zagrać, bo wybejtuję zaklęcie, po drugie ma 4 punkty zdrowia. Myślę, że to jest worth it. Zauważcie, że mamy dużo kart. Przeciwnik ma dużo kart, bo to jest talia pod zgładzanie. To jest bardzo dużo drogich kart. Jest pierwszy Feros. Feros jest dla nas niebezpieczny, bo może robić zabójstwo z Wyspy Cienia. I to są bardzo duże obrażenia.
Cóż za wspaniały dzień dla postępu!
To jest coś, co mi się oczywiście nie podoba, ale nie ma na to wpływu. Nie mogę tego blokować, bo ma mistyczny pocisk, który trzyma w ręce.
Zapiąć pasy!
Specjalnie też tak zagrał. Musiałby zużyć dwa mistiki, żeby sobie poradzić. Zauważcie, że nie mam co jak zagrywać kolekcjonera, bo mam tylko jednego rekina. Moim planem jest to, żeby zagrać spokojnie, zagrać najpierw adepta, bo mamy i rekina, i mamy drugiego Zeda. Nie mamy negacji, która uratowałaby Zeda, to byłoby całkiem okej. Zobaczcie, przeciwnik bardzo dobre robi pauzy, ale ja na to nic nie poradzę. Po prostu. Jeżeli Z przeżyje, jesteśmy w stanie, słuchajcie, zrobić... Nie przeżyje, bo dostanie Mystika.
To było bardzo drogie zagranie. Bardzo blisko też, słuchajcie, żeby, jak widzicie, było można to zagrać. To było bardzo drogie zagranie. Nie mogę uzupełnić stołu. Harrowing jest na szczęście bardzo tu silny, on nie będzie mógł go skontrować. Zobaczcie, że znowu możemy grać 1-5 powoli, uzupełniać sobie stół. Myślę, że to całkiem niezłe jest. Jace ma niestety wyzwanie.
Haha, zawsze i wszędzie Reggie.
Moglibyśmy zagrać w ten sposób, ale powinniśmy grać powoli. Myślę, że może nas specjalnie zaatakować. Harrowing przywoła nam, co tutaj będzie na tym stole. Nic wesołego. A więc moja propozycja jest taka, że dam pauzę, on tutaj łapie tę kartę, rozwala ją.
Kumulowanie mocy.
Oddaje nam ruch dzięki temu. Nie atakuje za 4. No, nasze tempo nie jest tak dobre, jakbym sobie tego życzył, szczerze mówiąc.
Kolejny dzień w raju.
4? Tak myślałem, że termo. Widzicie, problem jest taki, że nawet nie mogę użyć tego raz rekina, bo wszystko kontruje, tak? To są, uważam, zaklęcia rzucone w takie karty, powiedzmy, średnie raczej. Nie ma na to odpowiedzi, w końcu zaczynam coś robić i zauważcie, że w drugie tempo będę mieć, w drugie, czyli w następnej rundzie pułapkę. Zauważcie, że tu mamy potężnego Zeda. Zobaczcie, że tutaj bardzo fajne punkty lecą, tu aż 6. Tutaj zauważcie, puścimy kolekcjonera na sam koniec. Zauważcie, że ta karta też zadziała. Gdybyśmy mogli przywołać, tylko że przywołamy Zeda. No tutaj musi raczej w punkcie polecieć tutaj, nie? Jakiś mistyczny, coś w ten deseń, jakiś pajączek, na pewno tutaj. Chcesz to blokować. Teraz musimy bardzo dobrze ustawić stół. O, jeżeli Zed nie zginie, to będzie tu przywołanie. Okej, jest już zagrane prosto w Zeda.
Jutro jeszcze nigdy nie wyglądało tak.
Miał dwa bardzo drogie zaklęcia. Tak jak mówiłem, ja nie mogłem robić presji na stole. Szkoda, że tracimy te bardzo dobre karty.
Strzał!
Szkoda Zeda, bo Zed tworzy jeszcze jedną kartę niestety. Musimy ustawić dobrą kolejność. Rekin może być na początku. Tu będzie przywołanie. Tak, tak i tak.
No to w drogę.
I tak to wygląda w praktyce. No niestety, przeciwnik nas bardzo dobrze kontrował, ale gry w następnej rundzie i tak nie skończy. Prawie wyczyściliśmy mu stół, mamy świetne obrażenia, on zmarnował wszystkie punkty. Mamy dwa rekiny, widzowie, więc jeżeli udałoby się zagrać kolekcjonera i pułapkę, to byłoby naprawdę okej. Myślę, że kolekcjoner i tak zginie niestety.
Ale w końcu zaczęliśmy robić obrażenia. I mamy karty w ręce, co najważniejsze. Na nieszczęście zużyłem jedyne zaklęcie, jedną kopię na przywołanie wszystkich właśnie jednostek. To nie jest dobre. Jak widzicie, brama przyspieszenia rewelacji teraz nie robi.
Demacja przesyła pozdrowienia.
Jeszcze rzucił sobie jedyneczkę tanią. Mamy zaledwie dwa rekiny, to mało. Nie udało nam się ani razu muzyka uruchomić, ale mamy open attack w następnej rundzie. To jest oczywiście ryzykowne, ale wydaje mi się, że jest to ryzyko warte u naszej uwagi, bo jeżeli on tutaj coś dogra, to gramy piątkę. Jeżeli zagra laser, i tak zagramy tu piątkę. Bardzo dużo zaczerpnie. Bardzo dużo, widzicie, robi nam taką, kurczę, presję do bólu, nie? Mówię, co by się nie pojawiło, no to niestety nam zabijał, nie? Czy ja mogłem pauzować? No niekoniecznie, ale dało się robić lepsze pauzy. Pozbędziemy się pierwszy raz może tego. Jak widzicie, mało tego leczenia wpadło. Bo już nam zabił kartę. Szkoda, zobaczcie, co by było z kolekcjonerem, jednym, drugim. No przeciwnik tam daje hardo, hardo tutaj popalić. Ale może się uda, może się udać. Mamy jednego Zeda. Mamy przywołania i muzyk mógłby zacząć działać. On bardzo dużo drogich zaklęć już zużył, więc szansa na to, że ma kolejne, jest mała. No ale mówi się trudno. Muzyk nam niestety wypada cały czas.
Gramy dla ludzi i całej krainy.
On nie chce grać drogich zaklęć, po prostu. On nie chce grać drogich zaklęć, jest to mu na rękę teraz.
Walczę o lepsze jutro.
Wcale mnie to nie dziwi, że ma jeszcze jednego. Teraz wam powiem tak. Jeżeli Zeda nam się uda zagrać, pokażę wam siłę rekinów i przywołanie muzyka, bo muzyk tu zadziała idealnie. I w następnej, no zobaczcie, niestety.
Replikacja skoku mocy.
Trzecie zaklęcie, aha, to jest zamiennik, okej. Słuchajcie, przeciwnik zagrał tak. Tu było zaklęcie, tu było zaklęcie i miał, zabiłem mu jednego Jace'a, miał drugiego Jace'a i cały czas nas tak jedzie, nie?
Pełna moc.
Czego byśmy nie zagrali, słuchajcie, nasze karty umierają. To jest przykład gry, której nienawidzę, moi drodzy widzowie, nienawidzę, nic nie mogę zrobić. Ucieszyłem się, bo zobaczcie, już prawie mam wystakowany maokai.
Naga Kaburossa wam błogosławi. Pieśń o odwadze należy
Nie mogę tego zablokować, on może rzucić bramę i to jest koniec gry. Nawet słuchajcie, maokai. Może da pauzę, wątpię, ale spróbujemy. Nie powinienem spróbować błyskawiczny, rzucić jedynkę i czwórkę i liczyć na to, że spauzuję. No słuchajcie, to jest koniec gry, dziękuję bardzo, do widzenia. Zobaczę tylko, jakie dostanie słowa klucze.
On się martwi chyba jedną, okej.
Fascynujące zastosowanie takiego.
Bo teraz mógłbym mu zabić cały stół niestety, ale nic z tym nie zrobię. 10 punktów, tu byłoby 5.
Brama gotowa.
Nie udało nam się niestety Zedem zaatakować. Cieszyłem się, bo jednostki z efemerycznością są świetne na tego typu karty. No ale niestety widzowie, nie tym razem.
Pewnie wyglądam walecznie.
Miał bardzo dobrą rękę, widzieliście, zagrał 3 zaklęcia, miał 3 razy Jace'a. My nie mieliśmy karty na samym początku.
Grajcie dalej.
On tutaj nam jeszcze daje taką sytuację, możemy zagrać tak, prawie. Nie zabiję tego Maokaja, ale Maokai też nie dostanie. Mamy sadzonkę, więc mamy rekiny, ale to jest za mało. Za mało, zobaczcie. Chyba że dostaniemy smoczątko jakimś cudem. Niestety. Jeżeli dorzucę tutaj, no nic. Okej. Szkoda, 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 słuchajcie, że się nie uda tego wybronić. Jeżeli dorzuciłbym tutaj rekina...
Z drogi.
A, Maokai czyżby i tak zginął?
Replikacja skoku mocy.
Jak widzicie... <laughs> Nie dobrałem nawet. Słuchajcie, gdybyśmy mieli teraz zabicie tej karty, może dobralibyśmy smoczątko. I zauważcie, że gdyby się pojawiło smoczątko, mielibyśmy tutaj smoczątko, dwa smoczątka, rekin, rekin, czyścimy mu stół. No ale niestety, widzowie.
Morze jest głębokim grobem.
Nie uważam, żeby to była dobra gra, patrząc na to, jakie miał... Nienawidzę tej gry, okej? Nienawidzę tej gry. Nienawidzę jej. Mimo że graliśmy pod efemeryczność, on grał zaklęcia, powinniśmy mieć ogromną przewagę, to nie mogłem w żaden sposób uruchomić kart pod efemeryczność. Widzowie, dało się na pewno lepiej zagrać to drogie zaklęcie, no ale cóż, jedziemy z kolejną grą. Okej. Okay. Chyba wiem, co to za deck, bo grają nim w Masterze. Rekin jest okej. To nie jest okej. Szukam więcej rekinów. Powiedzmy. W teorii można byłoby zagrać 1-2, tylko przeciwnik zobaczy, że gra takim deckiem. Prawdopodobnie ta jedynka zginie. Ale chyba damy po prostu fulla, nie? Któraś z tych kart zginie. Raczej ta. Wydaje mi się, że jest to deck pod tamtą nową jednostkę z Noxusu, która zabija zranione i tego typu jednostki. No długo się zastanawiał nad tym wyborem.
Wiem, co kryje.
Ale słuchajcie, dostał za 5.
Kto wie, może mu się uda nawet awansować tutaj Elise. Kto wie? Zobaczę, co zagra, ok? Zobaczmy najpierw, co zagra. Bardzo chciałbym tu umieścić Maokaja na stole, bo przecież nie jest zły. A przeciwnik też pauzuje, zobaczcie. Znaczy ciekawe. Mamy jednego rekina. Muszę cały czas trzymać 2 punkty na tą kartę.
Ruszaj, Kieł, tak jak cię uczyłem.
Okej, będzie nawet może chciał zabić ją. Zobaczymy, rozwiąż.
Kolej kła.
To nie są olbrzymie obrażenia. Jeżeli dorzuci coś jeszcze, to możemy dorzucić adepta i adept pozwoli nam zrobić sadzonkę. Sadzonka zawsze spoko.
Cierpieł.
Nie blokuję tego, bo może mieć... Tylko będzie mieć awans. Ale powiem tak, szkoda mi tutaj Maokaja. Szkoda mi tutaj Maokaja.
I tak życie rodzi się na nowo.
Zagramy na dwie sadzonki w następnej rundzie. To będzie niezły wybór.
Dziś jest
Zostawiamy 2 punkty. Wiemy już, że ma rękę pełną zaklęć. I będzie świetne połączenie.
Życie zaczyna się niepozornie.
Alice, no mówi się trudno, jakby... Nie wiem, czy wam powiedziałem to, czy nie będzie mieć awans, ale poświęcilibyśmy Maokaja. I to byłoby złe. Zagramy powoli, bo zauważcie, że mam świetną piątkę. Najgorsze to będzie zagranie z Wyspy Cienia za 5, zabije nam aż 4 karty. Plus rekin, który może się pojawić. Zobaczcie, że jeżeli uda nam się zrobić w końcu to combo, to zobaczcie, co się stanie, nie? Rekin poczeka, rekina rzucę w następnej rundzie i najwyżej go zagram pod zdradzieckie. W końcu by nam siadło combo. Oj, nie siądzie, bo już widzę, że ma odpowiedź. No i zabije nas z tej piątki niestety. Tak myślę, że poleci tutaj zabicie całego stołu. Calutkiego stołu niestety. Tak jak mówiłem.
Zeda jak... Słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, ale Zed w ogóle nie chce mi wypadać w tej grze. O Jezu, bardzo dużo zaklęć. Spory koszt tego zagrania. Szkoda Maokaja. Wszystko pod kontrowanie, okej. W teorii można byłoby tu zagrać rekina zamiast marnować pułapki, bo rekin będzie lepszy w następnej rundzie. Zdecydowanie. Tylko że chciałem zagrać pod ten, ale jest wszystko pod kontrolą. Uuu, dwie piątki. Nice. Zobaczcie, że możemy rzucić Maokaja i piątkę. On nie wygra gry jeszcze. W sensie będzie chciał się pozbyć muzyka polowego niestety. Ale to zagramy dwójkę wtedy.
Nikczemnym i zmarłym niosę spokój.
Wraca nam mana. Nie ma odpowiedzi, bo to nie jest Ionia. Dzięki temu, jeżeli zdążymy to zagrać przed muzykiem, to muzyk nam jeszcze da punkciki. Myślę, że to będzie rewelacyjne. Jeżeli zabiję teraz muzyka, a może to zrobić, bo przecież widzieliśmy, że już grał dezintegrację. O, mamy zerówkę, może zdąży zagrać. I rekin będzie tu świetny razy 3. Wow. Może zdążę, zobaczymy. Pozbędę się tego, okej. I mamy troszkę many. I on zużywa punkty. Nareszcie nam coś tutaj działa, powiem wam szczerze, bo ostatnio mi nie działało. Najlepiej byłoby zabić w końcu któregoś z sojuszników, ale wydaje mi się, że zrobię dopiero to wtedy, gdy złapię to na przykład Elise albo słuchajcie, Senna zaatakuje nas. Zrobię to dopiero wtedy. Potrzebuję, tak jak mówiłem, smoczka wcześniej. I wygląda to świetnie! Kurczę, ale to wygląda, widzowie!
Niech ból stanie się twoją bronią.
Nareszcie, bangla.
Gotowa do strzału.
Złapanie.
To są 2 punkty obrażeń. Jeżeli muzyka z polowego tu stracimy, to trudno. Biorę tak. Zobaczcie, że tutaj świetny Maokai wlatuje zaraz. Uuu, wow, ta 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 ra, ta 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 ta. Stołu nie wyczyścimy, ale w następnej rundzie można Harrowinga zagrać. Kurczę, tak blisko, żeby tu fajnie pograć sobie, co? Tego jednego punkciku nam zabraknie. Zaledwie jednego punkciku. W następnej rundzie jest 8 plus 2, 10 punktów, czyli idealnie na Harrowinga. Zagram jeszcze powoli.
Błogosławione wyspy żyją we mnie.
Tak, zagram powoli. Wiecie dlaczego? Bo zauważcie, że dorzucając tutaj rekina, mam zopę na to... Tak, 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 zdecydowanie. Muzyk polowy byłby niezły. Ale jeden wystarczy w zupełności.
Potrzebują miejsca, aby rozprostować liście.
O tym wam mówiłem. Mamy pułapkę. Jeżeli nam wyczyści stół, mamy w razie co kontrę, gdyby nas chciał z open atakować w następnej rundzie. Zobaczcie, ile tu mamy kart teraz na stole. Maokai tutaj może mieć awans nawet. Prawdopodobnie zginie. Jakaś zemsta może? Nie, leci w sadzonkę z tego co widzę. I musi polecieć w rekina. Powiem wam, że okej, ryzykowne, ryzykowne bardzo, ale okej, szanuję.
Nastaje mrok.
Nie chce nam pozwolić zaatakować. Jestem teraz na 100% pewny, że ma dużo zaklęć w ręce.
Ani jednej rodziny czy duszy więcej.
Mhm. Ale my mamy tu awans.
Pieśń o odwadze dla naszych towarzyszy.
Punkcik. I pułapka na smoki. I dobranie bohatera. I odpowiedź gasnący krzyk, żeby nie skończył grę w następnej rundzie. Awans tu będzie Maokaja. Oh yeah. Oh yeah, baby. Oh yeah. Oh yeah, baby. Co za winek. W końcu siadło. W końcu siadło. Maokai awans. Mamy piąteczkę na następną rundę. W końcu siadło, moi drodzy. Oj, czekałem na to, aż siądzie, bo nie chciało siąść, ale... Widzowie, jako że to były długie gry, długi wstęp, dużo wam gadałem, słuchajcie, no to sobie dzisiaj na tym zakończymy. Tak jak mówię, to jest bardziej memowa talia, w życiu nie wziąłbym jej na rankedy, ostrzegam was, tak, miejcie to na uwadze. To jest wersja akurat moja, wykorzystująca nowe karty i stare, ale bardzo rzadko spotykane. Jeżeli wam się film podobał, dajcie koniecznie mi znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich memowych talii, więcej też talii ode mnie. A ja się z wami żegnam, dajcie mi jeszcze raz tylko znać w komentarzu i do następnego. Jo.